Helena Pilejczyk, Igrzyska Olimpijskie 1960, Squaw Valley. Pierwszą olimpijką województwa warmińsko-mazurskiego jest Helena Pilejczyk, która uczestniczyła w Igrzyskach Olimpijskich w dalekim Squaw Valley w 1960 roku. Pani Helena jest jedną z najważniejszych postaci elbląskiego sportu. Wprawdzie urodziła się na Mazowszu, ale do Elbląga przybyła dość wcześnie i tam związała z Elblągiem swoje życie i zawodowe, i sportowe. Odnosiła sukcesy krajowe, a w 1960 roku wystartowała w Östersund w Mistrzostwach Świata, gdzie zdobyła srebrny medal i to zadecydowało, że polskie panczenistki uczestniczyły w Igrzyskach Olimpijskich w Squaw Valley, bowiem władze Komitetu Olimpijskiego nie za bardzo chciały wysyłać w tak daleką wyprawę łyżwiarki, które uważano nie mają za dużych szans, a na wycieczkę nikogo nie było stać. Okazało się, że ten wyjazd był bardzo opłacalny, bowiem dwie zawodniczki, Elwira Seroczyńska i wspomniana już Helena Pilejczyk, w jednym dniu w ciągu niespełna 2 godzin zdobyły dwa medale dla reprezentacji Polski. Elwira Seroczyńska srebrny, a Helena Pilejczyk brązowy medal. Wystąpiły w konkurencji 1500 metrów. W jednym z pierwszych biegów jechała Seroczyńska, która uzyskała najlepszy czas i jej wynik na tablicy na pierwszym miejscu widniał bardzo długo, aż do momentu, kiedy na starcie stanęły dwie zawodniczki, Helena Pilejczyk i Rosjanka Skoblikowa. To był najszybszy bieg tego dnia, Rosjanka go wygrała, a Helena Pilejczyk w zaciętej walce uzyskała też doskonały rezultat i w efekcie została sklasyfikowana na trzecim miejscu, a więc zdobyliśmy w jednej konkurencji srebrny i brązowy medal. Owacji nie było końca, cieszyła się Polonia, zgotowała naszym medalistkom ogromną owację, a po powrocie też było wiele gratulacji. W takich sytuacjach bywa tak, że znajdują się i malkontenci. Niektórzy uważali, że pani Helena w wyścigu ze Skoblikową pełniła rolę zająca, którą znamy z mitingów lekkoatletycznych i tylko dzięki pani Helenie Rosjanka była tak zmobilizowana, że uzyskała fantastyczny czas. Oczywiście nikt tego nie brał na poważnie, ale cóż, zawsze się znajdą i tacy.
Pani Helena jeszcze startowała 4 lata później w następnych Igrzyskach Olimpijskich, ale już nie była w tak wysokiej formie i zajmowała dalsze lokaty. Natomiast jej późniejsza kariera krajowa, przede wszystkim jeszcze w roli zawodniczki, a przede wszystkim trenerki i działacza sportowego, była imponująca. Rzeczywiście zyskała w Elblągu ogromny autorytet, podejmowała wiele inicjatyw sportowych. Elblążanie ją pokochali, a łyżwiarstwo szybkie w tym mieście znakomicie się rozwijało. Warto wspomnieć, że nowa hala lodowa w Elblągu nosi jej imię i to też świadczy o popularności pani Heleny Pilejczyk. Oczywiście została honorowym obywatelem Elbląga i cały czas z jej zdaniem liczą się i władze, i mieszkańcy. Po prostu wszyscy panią Helenę Pilejczyk kochają.